Cześć droniarze, ja jestem Łukasz i jak zawsze witam Was na kanale Drono Strefa. W dzisiejszym odcinku temat, który wywołuje zawsze wiele emocji, czyli dlaczego drony spadają. Zapraszam. Temat spadających dronów pojawia się często w internecie i często różne osoby piszą, że ich dron spadł, albo też niektórzy pokazują filmy, na których czyjś dron spadł. I też często pojawia się później w naszych głowach pytanie, co zrobić, żeby nasz dron nie spadł. A ja dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć, dlaczego te drony spadają. Przynajmniej moim zdaniem. Temat jest o tyle obszerny, że dotyczy takich małych dronów, które budujemy sami albo kupujemy od jakichś producentów, albo też dronów od na przykład D J I, czyli takich większych, które są zrobione przez duże firmy dla szerszej grupy odbiorców, czyli konsumentów. Każdy może sobie kupić takiego drona w markecie, czy też w jakimś sklepie specjalistycznym i zacząć sobie latać dronami ponad dachami. W mojej już kilkuletniej historii pojawiło się wiele tematów spadających dronów. Mnie osobiście spadały tylko te drony F P V, które sam budowałem ze względu na jakieś różne problemy, które miały. Drony, nazwę je bardziej cywilizowane, na przykład od D J I, odpukać nigdy mi nie spadły i może to być spowodowane tym, że zawsze starałem się podjąć wszelkie możliwe kroki i za bardzo tym dronom nie przeszkadzać, jak latały. Też dużo historii od moich widzów trafiało do mnie, że dron spadł, że spadł z ich winy, że spadł, ponieważ coś się wydarzyło, że nie wrócił i tak dalej. Także dzisiaj chciałbym wymienić kilka punktów, dlaczego te drony spadają lub też dlaczego uciekają, a jak już uciekną, to na pewno gdzieś spadną, bo jeżeli dron lata, no to na pewno gdzieś kiedyś spadnie, jak mu się skończy bateria. Także pierwszą podstawową przyczyną, dlaczego drony spadają, jest błąd pilota. Błąd pilota, który polega najczęściej na tym, że coś zostało niedopatrzone, coś zostało źle przykręcone, na przykład śmigło zostało źle zamontowane w uchwycie, że nie zostały na przykład wzięte pod uwagę warunki atmosferyczne, czyli na przykład jeżeli lecimy sobie takim dronem prosto przed nas i akurat lecimy z wiatrem, a później próbujemy wrócić tym dronem pod wiatr, gdzie ten wiatr jest naprawdę duży, to czasami może nam zabraknąć baterii, ten dron nie wróci albo spadnie, bo bateria się wyczerpie. Też dużo historii, którymi się spotkałem, to było to, że na przykład ktoś latał do ośmiu procent rozładowania baterii i jeszcze mu zostało pięćset metrów do powrotu, ale jeszcze postanowił, że może jeszcze uda się tutaj zrobić zdjęcie, a może jeszcze ten dron wróci. I zazwyczaj się kończyło to tak, że bateria się odcinała, bo już była tak głęboko rozładowana, że dron w tym momencie nie miał już zapasu energii w baterii, no i po prostu bateria się odcinała i dron spadał wtedy z góry. Także podstawowym błędem, dlaczego takie drony na przykład od D J I spadają, to jest w dziewięćdziesięciu procentach przypadków to, że zawinił pilot. Czyli po prostu już coś podczas startu albo podczas lotu poszło nie tak. Kolejnym powodem, dlaczego drony spadają, jest to, że chcemy zaoszczędzić na baterii i używamy baterii dobitych albo baterii, które sami regenerowaliśmy. Akurat w F P V jest to dość mocno popularne, że na przykład baterie Rozładowaliśmy za bardzo, no i później ją naładowaliśmy i oczekujemy od niej, że będzie ta bateria miała żywotność taką samą jak przed tym zbyt głębokim rozładowaniem. I wtedy latamy na takiej baterii, na przykład myślimy, że mamy jeszcze zapas prądu w niej, a nagle się okazuje, że napięcie w niej mocno spada. No i wtedy już ten dron na przykład może spaść daleko od nas, jeżeli latamy sobie na przykład long range. Albo powiedzmy ten dron gdzieś nam zawiśnie na drzewie, no bo spadnie gdzieś akurat nad drzewem podczas robienia jakiejś ewolucji. I tak samo jest też w przypadku dronów takich jak na przykład od D J I. Jeżeli używamy zbyt wyeksploatowanych baterii i jeszcze nas aplikacja nie poinformuje o tym, że jest ta bateria wyeksploatowana, no bo może jeszcze tego nie zauważyć, a bateria na przykład jest już mocno spuchnięta, bo to akurat widać w tych dronach D J I, że na przykład jeżeli bateria już była mocno wyeksploatowana i zaczyna puchnąć i się nie mieścić w obudowie i ta obudowa od baterii zaczyna pękać, no to wtedy już na takiej baterii nie powinniśmy latać, bo nagle może się okazać, że myślimy, że mamy pięćdziesiąt procent jeszcze baterii podczas lotu, a nagle się okazuje, że te pięćdziesiąt procent baterii starcza nam na jeszcze, nie wiem, trzydzieści sekund lotu i ten dron może w pewnym momencie spaść, no bo zabraknie mu prądu. Także w przypadku dronów nie ma co oszczędzać na bateriach, jeżeli już te baterie są padnięte, widzimy, że już ten czas lotu się coraz bardziej skraca i skraca, albo zaczynają te baterie puchnąć, albo mają z zewnątrz jakieś uszkodzenia, no to warto je wymienić i myślę, że nie ma co ryzykować dla tych kilku stów całego sprzętu, który jest wart często kilka tysięcy złotych. Kolejny powód jest połączony też z tym, że ja nigdy nie kupuję używanych dronów. Przynajmniej staram się nie kupować używanych dronów, a już na pewno nie kupuję używanych dronów, gdzie później muszę im zaufać, latając na przykład nad ludźmi takimi dronami. A tym powodem jest to, że dużo osób też lata dronami, które są po wodowaniu, czyli na przykład wylądowały, miało, miały crasha i spadły tym dronem do wody i później wyciągają takiego drona, wysuszą go i na przykład ten dron lata dalej, ale nigdy nie wiemy, kiedy korozja wewnątrz tej elektroniki zacznie postępować i w którymś momencie nam odetnie systemy. Albo dają takiego drona do naprawy komuś, kto troszeczkę go wyczyści, coś tam wymieni, no i ten dron, powiedzmy, jest w stanie polecieć, ale ja już takiemu dronowi nigdy nie byłbym w stanie zaufać na sto procent, a gdy często robimy jakieś zlecenia albo latamy naszym dronem gdzieś w tłumie osób, to ja nie chciałbym, żeby taki dron spadł, e, komuś na głowę i żebym ja później sobie pluł w twarz, że jednak można było tego uniknąć, no bo ten dron był po wodowaniu. Dlatego ja też nigdy nie, nie kupuję dronów używanych, a przynajmniej innym też zalecam to, żeby nie kupowali dronów używanych od źródeł niewiadomego pochodzenia, no bo ja jeżeli bym chciał kupić na przykład drona do mojego kolegi, który używa tego drona od dawna i wiem, co się mniej więcej z nim działo, no to mogę kupić takiego drona, ale jeżeli mam kupić drona gdzieś tam z jakiegoś portalu aukcyjnego i nie wiadomo, co ten dron wcześniej przeżył i skąd był, to naprawdę ciężko mi jest zaufać. Także jeżeli przydarzy wam się takie wodowanie, to już wtedy na pewno bym takim dronem nie latał nad skupiskami osób, żeby przypadkiem komuś nie zrobić krzywdy. Kolejną dość błahą przyczyną, jeżeli chodzi o spadanie dronów, jest to, że latamy na dobitych śmigłach. Co to znaczy? Gdy nasze śmigła już są mocno pogięte, mocno skiereszowane, to o ile drony F P V jeszcze sobie często poradzą z takimi śmigłami mocno skiereszowanymi, to na przykład drony od D J I czasami nie potrafią sobie poradzić z tym i nie potrafią zapanować nad tym. I często na przykład dostajemy komunikat, że yy, silniki kręcą się zbyt szybko, albo że yy, silniki się przegrzewają, że coś tam się jednak dzieje i wtedy to już jest pierwsza oznaka, że z tymi śmigłami nie do końca jest wszystko w porządku. Mogą mieć jakiś uszczerbek, mogą yy, być, nie wiem, wygięte pod wpływem czasu, no bo gdzieś tam może ten dron leżał e, dziwnie złożony i gdzieś te śmigła pod wpływem ciepła się powyginały. Także zwracajmy na to uwagę, na śmigła, bo to jest, bo to jest dość ważne i to jest w sumie jedna z tańszych rzeczy, którą możemy wymienić w dronie i to może naprawdę pomóc nam uniknąć bardzo tanio katastrofy. Kolejny problem, dlaczego nasze drony spadają, to jest latanie w złych warunkach atmosferycznych. Co to znaczy? To znaczy, że na przykład gdy latamy, gdy jest koło zera stopni i jest na przykład duża wilgotność albo mgła. Wlatujemy sobie nad mgłę, śmigła ulegają oblodzeniu, no i nagle nie ma tej nośności, nie ma tej siły nośnej na śmigłach, no i nasz dron może wtedy spaść. Także w takich warunkach raczej trzeba mocno uważać i mocno zachować zdrowy rozsądek. No i trzeba też te śmigła sprawdzać po każdym locie w takich warunkach, czy przypadkiem przy zmianie baterii już na drugiej baterii może być ciężko, żeby nasz dron wystartował, bo już ta warstwa lodu może być zbyt duża. Także też zwracajmy na to uwagę. Kolejna rzecz, która wpływa na to, że nasze drony spadają, to jest to, co też i mnie się często zdarzyło i to się zdarza najczęściej przy dronach F P V, jest to błąd elektroniki. Czyli w moim przypadku zdarzało mi się to najczęściej w momencie, gdy na przykład składałem nową konstrukcję drona F P V dla siebie, tak żeby później też i móc składać dla Was te drony. I wtedy, gdy części były ze sobą niekompatybilne. Tak na przykład było w momencie, gdy zmieniłem drona na sześć S, na baterię sześć S i miałem dalej włożone F C Revolt i mi się to nie mogło zgrać wszystko z silnikami, które miałem, czyli Pacerami tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt K V i z baterią sześć S. I ten dron naprawdę potrafił w powietrzu spaść, runąć na ziemię. I te błędy elektroniki, rzeczy, które nie są ze sobą kompatybilne, albo na przykład w dronach F P V wgramy nowy firmware do odbiornika z nowszym protokołem, a się okazuje, że F C nie ma nowszego firmware'u jeszcze i jeszcze ten protokół się nie może dogadać, to to czasami się zdarza. Dlatego tutaj trzeba uważać i też trzeba, i też trzeba mieć świadomość, że ta elektronika może nas często zawieść, tak samo i czujniki w dronach D J I, bo te czujniki też nas nie chronią przed tym, że dron nie wpadnie przed jakąś przeszkodę i nie spadnie. A jeżeli jesteśmy już przy temacie wpadania drona w przeszkody i spadaniu, to też warto uważać na ptaki, które też potrafią wlecieć w naszego drona. Oczywiście nie zdarza to się zbyt często i te ptaki zazwyczaj omijają nasze drony, o ile nie chcą ich zaatakować. O tyle, gdy wlecimy w stado gołębi, no to może się zdarzyć, że ten jakiś gołąb się zawieruszy i wpadnie nam w tego drona, bo takie historie też się zdarzają. Także warto uważać, warto sprawdzać wszystko dookoła i wiedzieć, co się dzieje. I ostatni już punkt, który głównie dotyczy dronów od D J I, jest to, że nie dajemy czasu naszemu dronowi przed startem na to, żeby uzbroił wszystkie systemy, żeby złapał G P S a, żeby rozgrzał się, bo też czasami w zimę musi nagrzać tą baterię, inaczej nam nie pozwoli wystartować, Ale też żeby nam złapał ten punkt startowy, żebyśmy dostali komunikat, że home point has been updated, żebyśmy też sprawdzili sobie na mapie, czy na pewno to jest ten punkt, gdzie mniej więcej jesteśmy, a nie na przykład jakaś prowincja w Chinach, gdzie ten dron później po stracie sygnału sobie odleci. Także warto dać czas naszemu dronowi, żeby on też sobie uzbroił wszystkie systemy i sprawdził wszystko i aż dostaniemy ten komunikat, że już złapał ten punkt początkowy, no to wtedy już możemy lecieć. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje zdanie na temat, dlaczego nasze drony spadają. Jeżeli macie jakąś ciekawą historię albo chcecie się podzielić jakimiś swoimi odczuciami na ten temat, dajcie znać w komentarzu, może to będzie jakaś nauka dla mnie i też dla innych osób. Ja jak zawsze przypominam Wam też o moim sklepie internetowym w w w kropka dronostrefa kropka p l. Tam z kodem rabatowym, który jest w opisie tego filmu, macie jak zawsze ceny specjalne. A jeżeli podobał Ci się odcinek, no to zostaw łapkę w górę, a jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, no to zostaw subskrypcję, aby nie ominął Ciebie kolejny materiał. Z mojej strony to tyle. Dzięki, do zobaczenia. Cześć! A, jeszcze bym zapomniał. Mamy zabawę u nas na grupie dyskusyjnej. Wstawiamy tam nasze filmy z dronów F P V z hashtagiem F P V i wtedy raz w miesiącu spotykamy się na live na tym kanale, gdzie oglądamy sobie te filmy. Link do grupy dyskusyjnej jest w opisie tego filmu i tam na grupie dyskusyjnej jest też cały post, jak zamieszczać te filmy, żebyśmy je później sobie obejrzeli.